Witam serdecznie, z tej strony Rafał Jaworski z firmy TraderTeam. Tym razem chciałem pokazać, jak zarządzać listami instrumentów w programie MetaStock. Otóż w ramach którejś z kolejnych aktualizacji 13. wersji MetaStocka przy zarządzaniu listą pojawiła się nowe możliwości. Mamy do wyboru listę publiczną oraz listę definiowaną przez użytkownika. W przypadku listy definiowanej przez użytkownika możemy stworzyć nową listę na bazie plików, które przechowujemy na dysku lub też z instrumentów w bazie online. Pierwsza możliwość, oczywiście po nadaniu nazwy listy, lista X, możemy dodawać instrumenty ręcznie, na przykład wpisując je kolejno, naciskając Enter lub przycisk Add. A jak się okaże, że tutaj najczęściej, jeżeli nie pojawi się dodatkowa nazwa opisująca ten skrót, to znaczy, że prawdopodobnie popełniliśmy błąd. Po jego usunięciu możemy wpisać nazwę poprawną. Ewentualnie jakiś rynek walutowy i tworzymy w ten sposób listę. Możemy dodawać instrumenty z list, które wcześniej już samodzielnie zdefiniowaliśmy, bowiem ta lista, którą teraz tworzę, ona tak naprawdę pojawi się jako kolejna tutaj na samej górze. I takim sposobem możemy przerzucać poszczególne instrumenty. Powiedzmy, że chcę przerzucić Asseco do mojej nowej listy i dodaję instrument tak naprawdę na różne sposoby. Można też skorzystać z wyszukiwania po nazwie, na przykład yen. No, powiedzmy, że chcemy spółkę lub też konkretnie po symbolu. Ja tutaj wpisuję na przykład euro, tak jak wcześniej, albo żeby znowu zmienić walutę, niech to będzie frank. Każdy i para walutowa, na przykład frank do dolara australijskiego i dodaję i tworzę swoją listę X i ją zapisuję. Ona pojawia się w tym wyborze. Możemy tak naprawdę poza tą opcją, poza opcją stworzenia tutaj listy, skorzystać także z listy publicznej, w zasadzie ją edytować. Zobaczmy. W tym miejscu tak naprawdę mamy wszystkie różne kategorie. Tych instrumentów jest ponad 200 tysięcy. Powiedzmy, że mnie interesuje na przykład tylko rynek Forex lub rynek akcji z giełdy warszawskiej, czy też rynku futures z giełdy warszawskiej. W tym celu zarządzam listą publiczną i wybieram tylko te kategorie, które mnie najbardziej interesują, czyli rynek futures, rynek Forex i giełda warszawska. Zapisuję i teraz już nie mam dostępnych tysiąca różnych instrumentów, tysięcy różnych instrumentów, tylko moje zdefiniowane listy, a także te kategorie z listy publicznej, które tak naprawdę mnie najbardziej interesują. Następnie należy tylko wybrać listę, zaznaczyć, które rynki chciałem, żeby zostały otwarte i skorzystać z opcji otwierania, na przykład poprzez wykorzystanie jakiegoś z szablonów. Ja mam swoje własne, powiedzmy, że chcę zwykły, czysty szablon słupkowy. Otwieramy nowe wykresy i uruchamiają się one nam chwilę później. Możemy oczywiście je później sobie odpowiednio edytować w zależności od potrzeb. Dziękuję za Twoją uwagę i mam nadzieję, że to, co pokazałem, pomoże Tobie lepiej zarządzać środowiskiem wyboru instrumentów w Twoim programie MetaStock. Pozdrawiam i do usłyszenia.